Hej kochani, mamy dzisiaj niedzielę. Niedzielę i będzie nam towarzyszyła runa Mannaz. Runa Mannaz, która będzie nas nakłaniać do przyjrzenia się sobie, przyjrzenia się światu, przyjrzenia się temu, kim jesteśmy, dokąd zmierzamy, co mamy do zaproponowania sobie i światu, co świat ma dla nas. Będziemy wchodzić na kolejne levele, będziemy wchodzić na punkt wyżej, poziom wyżej. Pamiętajcie też, że dopiero właśnie z wyższych poziomów, kiedy spojrzymy się na nasze życie, wtedy najlepiej znaleźć rozwiązania. Może jest nam potrzebny taki właśnie czas przyglądnięcia się temu, co u nas, temu, co wokół nas i temu, co w nas. W tym trochę melancholijnym, ale też filozoficznym nastroju zostawiam Was dzisiaj na niedzielę. No i cóż, mam nadzieję do usłyszenia jutro. Trzymajcie się cieplutko i cudownego czasu. Pa, pa.